W piątek maturzyści pisali ostatni egzamin z puli obowiązkowych dla wszystkich na poziomie podstawowym, tym razem z języka obcego. Według danych Centralnej Komisji Egzaminacyjnej większość abiturientów wybrała język angielski. Maturzyści z zespołu szkół imienia Mikołaja Kopernika w Koninie uważali, że był dość łatwy.
Angielski był najprostszy w tym roku, moim zdaniem. Taki ze wszystkich w ogóle matur.
Angielski to był bardzo prosty i nie było żadnego problemu. Blog był bardzo prosty i przyjemny. Mam nadzieję, że będzie ponad 90, więc chociaż tyle.
Z powodzeniem, bo angielski całkiem lubię, umiem, więc jestem całkiem zadowolona.
Myślałem, że będzie trochę trudniej, ale polski i angielski w sumie poszły mi najbardziej łatwo.
W wypracowaniu, które jest najwyżej oceniane, maturzyści mieli napisać na swoim blogu historię o tym, dlaczego kupili rower i zdecydowali się nim dojeżdżać do szkoły, a także podzielić się z czytelnikami reakcjami innych na tę zmianę oraz poprosić ich o opinię.
Myślę, że blog był dużo łatwiejszy. Chociaż oczekiwałam bardziej maila.
Poradziła sobie Pani?
Chyba tak. Mam taką nadzieję.
Angielski był prosty według mnie. Trzeba było napisać bloga pod koniec, także myślę, że nie był taki zły temat, był fajny, także dało się coś wymyśleć.